Przyjedzie. Dobra, ja ogarnę. ja próbuję. A Cygan kupi wódkę. Ale co to, chcecie, to, to blachowkrętkę, czy...? <laughs> do do monitorów. A, do monitorów. gumowe Gummowe, Tak. To, dobra. Fajnie, że się takie wiertło, że możecie zwiercić matrycy, nie? Fajnie, nie? Jedźmy wszyscy prosto, proszę, zróbmy. Ja nie mam możliwości. Zróbmy to. Zróbmy to! Nie! Pojedźmy teraz prosto! Boże! Jest! Zgierdoliłem od Was! Ja już jestem rozkurryjką! Lemek! No. Nie, nie co. Co to... jest? Dorik na terena. E, easy. Mhm. Co ty do nas zrobiłeś? No, no nie opowiadam! No. <laughs> tak się cieszyłeś! Eeeh, <laughs> e, koniu! A powiedz mi się, powiedz co? Mi się, jak ja udzielę na jego klatkę, to nie to Eden chciałby? Ja nie? Nie no, on nie może nic robić wtedy przecież. Tylko za auto atakować tą klatkę. Okay. Ale tutaj. p***a. Ja mega nie mam oponu, to Ja nie mam opony, to ja to nie to jest. godności, to uważaj. Dobra, Ups. ja tutaj przyhamuję Kurwa! Jezus, ale było blisko. Ej, weźcie, bo ja mam tutaj Bułgara u siebie, czy tam Węgra. A Bogara. Jessica, pierwsi, kurwa, i się boję. Jak chcesz tam... to walej jak na pizdę. A tam tak kurwa, nie to Kurwa, ja tam już, tam... ja już z Jezusem pionę, kurwa, na takim jednym zakręcie, nie? Fucking hell. Znaczy, próbujecie co ja dogonić, ale jakoś mi nie idzie. Dobra. Jessica chce mnie wyprzedzić, ale się ewidentnie boi. O, pojebali eee. się. Brawo. O, dogoniłem. Ostatni kurwa zakręt! Orszak! Siedmeta! Siedmeta! Kurwa! Ja! Ale... To samo mecz! Żebym nie wyjebał! Dług... Widziałeś to, cobra? No! Ja! PIERDOLĘ <ślam> O kurwa! Dla to było. To no. była klasyka gatunku.